Witam Was prosto ze Stadionu Narodowego w Warszawie. No nie da się tego vloga rozpocząć z lepszego miejsca, ponieważ to właśnie tutaj komentuję spotkanie. Największy stadion w Polsce. No i ja już jutro z tego stadionu skomentuję, kiedy ja to mówię oczywiście, ponieważ jest czwartek, czyli dzień przed meczem. No odbywają się konferencje, odbywa się też otwarty trening, który już tutaj powoli za mną i komentuję mecz, spełniam marzenia pierwszy raz na Narodowym. Moi drodzy, my już jesteśmy tutaj z Marcelem, jutro spełniamy nasze <laughs> największe marzenia. No to jest największy stadion w Polsce. Ciężko to naprawdę jest opisać słowami, ale jakbyś miał to zrobić, to jakie są emocje? Kiedy się komentuje już jutro, kiedy wy to oglądacie to wczoraj, no jakie są to emocje? Kiedy się komentuje z tego wielkiego stadionu, widzisz ten stadion pusty.
Bajka, marzenie, poezja, tak bym to w trzech słowach podsumował. Nie możemy się doczekać, jaramy się chyba najbardziej na świecie. Ekscytacja sięga zenitu i zobaczymy, jaki to będzie mecz. Liczymy na super meczycho, jak na nasze debiuty komentatorskie na polskiej reprezentacji.
Witam Was już w dniu meczu, jest siedemnastego listopada, kiedy to nagrywam, około cztery godziny przed spotkaniem, około godzina do mojego wyjścia z domu, ponieważ na Stadion Narodowy mam około czterdzieści minut, jadę sobie spokojnie metrem i jestem na stadionie, no i komentuję ten mecz Polska-Czechy, no jest to dla mnie naprawdę spełnienie najskrytszych, największych marzeń, nie wiem jak to inaczej określić, po prostu jest to dla mnie też wielka ekscytacja i mam nadzieję, że odczujecie ją podczas mojego komentarzu. To jest chyba taki mój główny cel, żeby było widać te emocje na dzisiejszym streamie, to jest dla mnie ważne, jest to jednak mecz reprezentacji Polski. Co by nie mówić, bardzo ważny mecz reprezentacji Polski, także liczę, że dzisiaj dowiozę tymi emocjami, ogólnie dobrze skomentuję ten mecz.
Ruszył tam lewą stroną Zalewski, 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 zagranie przed bramkę i gol, gol, gol! Reprezentacja Polski obejmuje prowadzenie jeden do zera. Mamy bramkę, obejmujemy prowadzenie w tym meczu na Stadionie Narodowym. Może się cieszyć reprezentacja Polski z tej bramki. Zamieszanie w polu karnym i wykorzystujemy tę sytuację jeden do zera. No niestety, niestety reprezentacja Czech wyrównuje, ależ świetne wykończenie tam e, zawodnika reprezentacji Czech, Tomasz Souček, defensywny pomocnik reprezentacji Czech, która teraz wyrównuje. No szybko, szybko dla reprezentacji Polski i boleśnie rozpoczęła się ta druga połowa tego meczu. Niestety jeden do jednego.
My już po komentowaniu tego meczu ostatecznie Polska remisuje z Czechami. Ogromne problemy z transmisją, to na pewno coś, co można zaznaczyć, ale ważne, że to się ostatecznie udało, że Udało się przeprowadzić tę transmisję. No i kilka słów po tym meczu, tak stricte o komentowaniu, bo myślę, że tutaj się nad tym trzeba raczej rozwodzić.
Na pewno mogliśmy sobie wymarzyć dużo lepszy mecz polskiej reprezentacji na nasz komentatorski debiut. To jest niewątpliwie, trochę zabrakło na pewno szczęścia nam w tym meczu, aczkolwiek uważam, że to nie był mecz dobry, bardziej kwalifikowałbym go do tych z meczów gorszych Michała Probierza. W kadrze było ich konkretnie trzy, aczkolwiek uważam, że uważam, że jednak mimo wszystko brakowało tych dziesiątek. Nie było ani Ziela, Szymański brał w osiemdziesiątej minucie, to jest za późno na pewno, żeby wszedł na boisko, więc dziesiątek brakowało w tym meczu na pewno. Ale Piotrowski bardzo fajne wejście, jako taka ósemka, podłączył się i bramkę strzelił w drugim meczu reprezentacji, na pewno plus bardzo dla Kuby.
Tak, ale emocjonalnie no zdecydowanie podtrzymywał nas ten stadion, bo pięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi tam obecnych na stadionie to jest coś niesamowitego i to, jak to pomaga stricte w transmisji, to ma ogromny wpływ.
Tak.
To trzeba.
I powiem Ci, że jak na ten narodowy jeździłem jako kibic wcześniej, czy byłem na finale Pucharu Polski, to w końcu poczułem jakby tą moc narodowego. Zawsze to raczej było tak, że narodowy to jest taki bardziej piknik rodzinny i tak dalej, a teraz faktycznie można już było trochę tą atmosferę poczuć, jakby coś drgnęło w kierunku właśnie e, ku lepszemu. No i też jednak komplecik to zawsze jest coś wielkiego dla nas, dla dziennikarzy, czy szczególnie piłkarzy, bo to niewątpliwie im najbardziej pomaga.
No ja na pewno skomentuję mecz z Łotwą, więc tam też będzie prawdopodobnie komplet, no to jest kapitalny dla mnie, powiem szczerze, i no cieszę się strasznie. E, muszę ogarnąć kwestie techniczne, ale to jest, człowiek się uczy na błędach. Jeżeli tych błędów bym nie popełnił, nie wiedziałbym, jak ustawiać transmisję, teraz to już wiem, więc myślę, że teraz na spokojnie już. I to, ty, to tyle chyba w tym vlogu właściwie, to było na tyle. Dziękujemy wam bardzo. Kacper Chojnacki.
Marcel Zakrzewski.
Dokładnie tak.